Witam. Na tym kanale będę opowiadał Wam moje różne historie z kobietami. No głównie wiadomo, chodzi o dymanie. A że jako że jestem mistrzem dymania, jestem królem świata, rżnę najlepiej, nikt tak nie potrafi jak ja, no to tych historii troszkę się zebrało. Dzisiaj opowiem Wam pierwszą historię. Byłem na imprezie. No tam bawię się, wiadomo, tańczę, rozmawiam z kolegami przy barze. No i tam widzę, że się przygląda mi taka, no, parę lat starsza ode mnie kobieta. Uśmiecha się tu, no ja się do niej uśmiechnąłem, okej, no zabawa trwa, trwa. Jakoś później się znalazła przy barze, bo tam sobie jeszcze zamawiała. No zaczęliśmy rozmawiać. Zatańczyłem z nią chyba raz, dwa. No i tak poprowadziłem rozmowę. Jej koleżanka, która z nią była, już poszła, ona została z nami. No to ja jej zaproponowałem, chodź, pojedziemy do mnie. No pojechaliśmy do mnie. No wiadomo, jak już jechałem do mnie, no to wiadomo, o co chodziło, tak? Nie jechaliśmy o 3:00 w nocy po to, żeby sobie tam, nie wiem, telewizję pooglądać, no tylko na jebanie. No i przyjeżdżamy, tu się rozbieramy, ciach. I ona mówi, no jak już na miejscu jesteśmy, a że jednak nie, nie będziemy się bzykać, chodźmy spać. No dobra, mówię. Spoko, się rozebrałem, położyłem się, ona obok. Leżymy. Minęły może 2 minuty. No to już mnie za kutasa łapie, nie? Zaczęła tam marszyć Freda. Pyda stanęła. Podjarała się, zobaczyła, że jest kawał bydlaka. No to zaczęła mi obciągać, obciąga, obciąga. Pyda stoi na sztorc i mówi, wsadź mi, nie? No to położyła się na plerach, tam wszedłem, wyjebałem ją pięknie, potężnie. Ona tam, zaczęła tam mi stękać, o tak, Tomuś, dobrze, dobrze. No się zwaliłem, nie? Poszedłem sobie wytrzeć po papier, wytrzeć kutasa, ją tam, bo się na brzuch spuściłem. I umyć co chuja poszedłem. Jak przychodzę, to ona poszła tam umyć co pipę. No ja w tym czasie światło zapaliłem. Patrzę, co to jest na pościeli. Się schylam, a tam kurwa rodzyny. No gówno. Aż mnie zamurowało. Stoję, patrzę się, co jest grane. No przecież ja się sam nie zesrałem. I stoję, tak myślę, kurwa, co teraz tu zrobić z tym? Mówię, nie, no dobra, czekam. No ta wychodzi taka szczęśliwa, pizdę umyła. Liczyła, że ja jej tam patele będę chlapał. A taka wchodzi zadowolona, ja do niej pokazuję jej, nie? A ona, co to jest? A ja mówię, no jak co? Gówno. Nie? Się zesrałaś. A ona, niemożliwe, to nie ja. Ja mówię, no co, ja się zesrałem do swojego wyra?
Popatrzyła, już zmieszała się, jeszcze się tak nie wierzyła, się nachyliła, dobrze nie wąchała, bo bym się zrzygał. I jeszcze stringi położyła na parapecie, nie? A te stringi też zauważyłem, całe upierdolone, obsrane. I mówię do niej: zobacz, nawet gacie masz obsrane. Jak to zobaczyła, tak jej się głupio zrobiło, że patrzy na mnie i mówi: to może ja chyba lepiej pójdę. Ja mówię: no lepiej idź. I się zawinęła, ubrała i poszła. No już nie chciałem krzyczeć, bo była tam po 3 w nocy. Ludzie w bloku śpią, mówię, nie będę darł mordy, nie? No, to była taka historia. Inne historie niedługo zamieszczę. Pozdrawiam Was.